Każdego dnia miliony ludzi na całym świecie korzystają z kolei, by dojechać do pracy, odwiedzić bliskich czy zwiedzić świat. Dziś zabieram Państwa w szybką podróż. Od Japonii, gdzie zegarki uczą się punktualności od pociągów, po Kanadę, gdzie za chwilę składy będą jeździły bez maszynisty. Inteligentna kolej to nie przyszłość, a teraźniejszość. A co najważniejsze, to także nasza szansa. Bo choć inspiracji szukamy globalnie, to innowacje rodzą się również lokalnie. I z dumą pokażę dziś, że także Polska, a dokładniej firma PIXEL, staje się częścią tej światowej rewolucji. W Japonii punktualność kolei jest na wysokim poziomie, że nawet dwudziestosekundowe wcześniejsze odjazdy pociągów są powodem do publicznych przeprosin. W dwa tysiące siedemnastym roku linia Tsukuba Express wydała oficjalne oświadczenie, przepraszając za odjazd pociągu dwadzieścia sekund przed czasem, mimo że nie wpłynęły żadne skargi od pasażerów. Deutsche Bahn wykorzystuje sztuczną inteligencję do przewidywania opóźnień i optymalizacji ruchów pociągów. Systemy A I analizują dane w czasie rzeczywistym, pomagając dyspozytorom w podejmowaniu szybszych decyzji i minimalizowaniu opóźnień. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dzięki tym rozwiązaniom udało się uniknąć pięćdziesiąt osiem tysięcy minut opóźnień. W Holandii system O V Fiets umożliwia wypożyczenie roweru na stacjach kolejowych, co ułatwia kontynuację podróży po wyjściu z pociągu. Program ten, działający od dwa tysiące trzeciego roku, posiada ponad dwadzieścia dwa tysiące rowerów w dwustu osiemdziesięciu dwóch lokalizacjach i cieszy się rosnącą popularnością. Seulski system metra oferuje pasażerom informacje w czasie rzeczywistym na ekranach L C D, prezentując między innymi godziny przyjazdów, wiadomości i prognozy pogody. Komunikaty są dostępne w językach koreańskim, angielskim, japońskim i chińskim, co ułatwia podróżowanie turystom. Deutsche Bahn we współpracy z Siemens wdrożyła system predykcyjnego utrzymania pociągów Velaro D. Dzięki analizie danych czujników możliwe jest przewidywanie awarii i planowanie konserwacji, co zwiększa dostępność taboru i redukuje koszty eksploatacji. Toronto Transit Commission, T T C, wprowadza automatyczne sterowanie pociągami na linii Yonge University, co zwiększa częstotliwość kursowania i punktualność. Systemy A T O, automatyczne prowadzenie pociągu, i A T C, oznaczający automatyczne sterowanie ruchem, są również planowane na innych liniach, w tym na Ontario Line, która ma być w pełni zautomatyzowana, a pojazdy szynowe mają się poruszać całkowicie autonomicznie, bez udziału maszynisty. W ramach dążenia do dekarbonizacji brytyjskie koleje inwestują w elektryfikację linii oraz rozwój pociągów zasilanych bateriami. Na przykład Siemens Mobility wprowadza pociągi Desiro Verve, które mogą przejechać ponad osiemdziesiąt kilometrów na zasilaniu bateryjnym, co pozwala na zastąpienie starszych pociągów diesla i redukcję emisji C O dwa.
W Japonii i we Francji pociągi osiągają prędkość do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę, stając się doskonałą alternatywą dla podróży lotniczych. Do tego są kilkukrotnie bardziej energooszczędne od samolotów, dzięki czemu możemy mówić o aspekcie ekologicznym. Natomiast w ruchu lądowym prowadzą do zmniejszenia natężenia ruchu drogowego. Pozostając przy kolejach dużych prędkości, pociąg w technologii maglev w Chinach osiągnął prędkość sześćset dwadzieścia trzy kilometry na godzinę i te testy potwierdzają, że konkurencja kolei z lotnictwem pod względem prędkości jest naprawdę możliwa. W Holandii i w Niemczech niektórzy operatorzy kolejowi wprowadzili systemy wyświetlające w czasie rzeczywistym informacje o stopniu zajętości poszczególnych wagonów w pociągach. Dane te są prezentowane na peronach, w pojazdach oraz w aplikacji mobilnej. Informacje są aktualizowane co kilka sekund, co pozwala pasażerom wybierać mniej zatłoczone wagony, a operatorom optymalizować przepływ pasażerów. W Polsce PIXEL opracował wyświetlacze dedykowane na dworce i przystanki kolejowe w energooszczędnych technologiach epapier i diodowej L E D R G B, do tej pory stosowane w komunikacji miejskiej. W wyświetlaczach epapier zasilanie jest konieczne tylko wtedy, kiedy zmieniane są prezentowane treści, przez co rozwiązanie jest przyjazne środowisku, a instalacja słupka z tabliczką jest prosta i szybka. Co więcej, urządzenia zasilane są energią słoneczną i działają przez cały rok, nawet w ekstremalnych warunkach zimowych. Wyświetlacze spełniają wszystkie wymagania stawiane przez zarządcę polskich sieci linii kolejowych P K P P L K. Przykładów mówiących o innowacji na kolei można by mnożyć. Wszystkie wspomniane rozwiązania mówią jedną wspólną prawdę. Dobra informacja to nie jest luksus, a fundament nowoczesnej mobilności. I właśnie dlatego tak ważne jest to, że także w Polsce powstają systemy, które konkurują ze światowymi standardami. I nie ma nic złego w patrzeniu na świat. Jednak w Pixelu mamy ambicje, żeby świat patrzył na nas.